Witam, witam z tej strony Miko Dziko. Dzisiaj kolejny odcinek z Fishing Planet. Dzisiaj będziemy łowić linki na tym, na Leśni Willa. No tam ładnie się na nich zarabia expiest. No i na samym początku też dziękuję za trzydzieści subskrypcji, jest już na trzydzieści jeden. No i pod tą premierą z Dręczycielem aż dziesięć łapek w jeden dzień, no to też ładnie. Może dlatego, że premiera, nie wiem. Dobra. Nie jezioro Emerald. Ja tu jaki ja mam sprzęt? No tu mam Frankensteina, ale to nie o to chodzi. Bezzadziorowy bierzemy. Sorry, że tak trochę dziwnie mogę mówić, ale mam katar. Mhm. Dobra. Mhm. O, rak królowy. No to sobie pozmieniam. Rak. Rak. No. Gdzie to było? Willa. Licencję kupujemy. A, je, a jaki jest dzisiaj dzień? Dzień trzeci jest najlepszy. Hmm. Dobra, możemy spróbować. Dobra. Ups, nie tu, nie rzeka Tyber, nie, nie, nie. Licencja. Wszystko? Wszystko. Jedzie. Hmm. I coś mi nie przychodzą powiadomienia o subskrybentach. Nie wiem, czy coś się zepsuło, czy co. Ale nieważne. Dobra, już się włączę. Wskazówka są bardzo...
No, to wiemy, że sum jest większy i trzeba mocniejszą wędkę. No to chyba każdy wie. Dobra, jesteśmy. Ja tu dam prywatny. I idziemy tu na linka. Pokażę wam, gdzie się te linki łapie najlepiej, jak ja łapię. Ale chociaż była coś do nas w poprzednim odcinku, jak się nie mylę. Dobra, idziemy. I złapałem chyba dwa albo trzy kolejne unikaty tego z Colorado. Ale to jest tyle tego, że mi się w ogóle nie chce tego nagrywać. Cały czas tylko, wiecie, no jedno, no. Unikat, bo unikat, bla, bla, bla. Dobra, zarzucamy tą wędeczkę. Tu. Drugą wędeczkę od drugie krzaczki. No, no tu. No i czekamy. I byłem też sobie na Emeraldzie i tam złapałem ładnego szczupaka. Słuchajcie, już wam go pokażę. I o, ten szczupak. To prawie dwa kilo. Dobra, ale my tu mówimy, ja sobie tu pospinninguję na szczupaczka jakiegoś może. Hmm. Dobra, łowimy. No te linki nie dają zbyt dużo. No ale najwięcej dają na całym tym willa. Kasy i expa. Expo to u tych linków jest po prostu najlepszy. Miałem przed chwilą jakieś dwa brania, tylko że nie zaciąłem na spinningu miałem. Hmm, no ale dobra, nie zacięła się i trudno. Hmm. Hmm. Kurde, gdzie ja rzuciłem, bo się nie patrzyłem zbytnio na tym. Na fishinga. Dobra. Kurde, słuchawka mi wypadła. Dobra, nieważne.
Kurde, było branko. Też możecie mi napisać pod tym odcinkiem, czy byście chcieli jeszcze filmiki z The Huntera. Na pewno będą niedługo, bo ma Meksyk dojść, no, nowy rezerwat. Nie wiem, czy jeszcze nie ma, bo nie patrzyłem, ale chyba już wyszedł. Można go kupować. Ja niedługo, jak jest już, to sp- sprawdzę niedługo, no to właśnie jutro sobie będę sprawdzę na spokojnie, czy jest, czy nie ma. To łowimy dalej. Na razie na federkach nic, ale jest już coś na spinning. Ja łowię na bezzadziorowe przynęty, no bo chcę więcej expa. No wtedy dostajecie tam chyba, nie wiem, zaraz wam pokażę, zaraz na tym okonku. No, dwa, tu, dwie strzałki, no to jakieś zamiast dwudziestu do to trzydzieści, czterdzieści chyba. Dobra, dam go do siatki, mam tyle miejsca i tak pewnie tyle linków nie złapię niż szczupły. Tak to bym nie dał. No ale jak jest miejsce, to mogę go tam pakować. Też ja się zastanawiam, jak z tym Buffalo. Mam sprzęt, wszystko. O kurde, feder. Który? Ten linek będzie, bo na raka krojonego tylko linek może wziąć. No i siedzi linek. No, taki pół kilo myślę, że będzie. No, prawie pół kilo. Ale jest pierwszy. Dobra. No i tak można sobie właśnie rzucać i grać. Dobra, łowimy dalej. Kurde, miałem znowu jakieś branie. Tylko ja do tego spinningu nie mam farta. Prawie zawsze nie zacinam tej ryby, nie wiem co. Czy ja jakoś źle tnę. Czekajcie, muszę tę drugą słuchawkę włożyć, no bo tak jak te dzwonki dzwoniły, to słyszałem jednego do ucha prosto, a drugie tak, no tak dziwnie to było. Mm. No, dobra, łowimy dalej.
Będę nagrywać te unikaty. Jak nie będzie tych złotych pstrągów z Colorado unikatów. Jak będą, no to tam nie będę nagrywać, tylko powiem, że tam na odcinku ile ich można. Już mam chyba siedem i tylko jednego łososia Clarkę. Tam był nagrany ten Clarka. Gdzieś tam możecie go znaleźć na kanale, gdzieś tam, nie wiem. Trzy filmy wcześniej. Cztery. Kurde, no znowuż mi ta słuchawka wypada. Zaraz ją wygryzę i trudno. Dobra. O kurde. Coś przeczuwałem, że zaraz na której weźmie. O, tu może już być pod siedemset gram. No chodź, chodź. No i tak można sobie farmić właśnie już. Nie. Troszkę większy, no ale taki niezbyt duży, wymiarowy, można wziąć na patelkę. No, żartuję. To by taką piękną rybkę zabił. Jak jeszcze raz pod rząd weźmie na tym żółtym dzwoneczku, to ja tą niebieską rzucam też tam. Mm. Dobra, i już myślałam, że mi się rzut nie udał, dobra. Ale poszło. O kur- I niedługo też może będzie wyprawa z pstrągów lub gdzieś innej z gruntowej jakieś wyprawy. Tam mam jeden film nagrany, już połączony, tylko że tam nie było nic dużego, no to jak nie ma nic ciekawego, no to po co wrzucać? Żeby chociaż coś większego była jakaś płotka. Może karpik, bo wtedy to było tam na tym leśnym stawie, co był ten karp pół, półtorej kilo. Kurde, dobra. No to już myślałem, że znowuż będę mieć magię i weźmie na którejś wędce. Mm.
No i na tym wygląda to z linkami. Jak ma się trzy grunty, no to trzy grunty i tyle. Ja niedługo będę kupować jakiś grunt mocny. Jakieś tam na większe rybki. Bo na Tyber chcę pojechać, ale to wtedy będzie, nie będzie odcinków, bo albo tam z samotnej będą tam jakieś na tych basach, bo ja mu, będę sobie musiał zarobić dwa, dwa koła, dwa tysiące, dwadzieścia tysięcy pienio-, no tych pieniędzy w tej w fishingu. Kupię właśnie jakąś wędkę tam na sumika do, nie wiem, zależy jakie mam tam odblokowane, no i tam jeszcze z-, no i tak to się tam na tą Tyber sobie pojadę. Albo na tym Buffalo zarobię, bo ja mam sprzęt, mam wszystko, może. Zaraz jeszcze może dwie minutki damy tym linkom, jak żaden nie weźmie, to może pójdziemy na tą gwiazdę, bo mniej więcej już chyba wiecie, jak zarobić w linkach, po prostu sobie rzucacie i tyle. No, te miejsce tu na końcu. I może się uda tego Buffalo, bo już nie mam na serio, już nie mogę wytrzymać. Tak go chcę, ale kurde mi jakieś... Nie powiem co bierze. Idź. Kurde. Albo nie. Wiem. Teraz skończymy właśnie z tymi linami. Ja wyłączę nagrywanie, to już dam do wrzucania i zaraz potem wleci odcinek z Buffalo, dobra. No taki krótki odcinek, piętnaście minut, no ale linki coś chętnie nie biorą. Najwyżej jeszcze będzie odcinek z tych linków, jak będziecie chcieli. To możecie tam napisać, czy wam się podoba z tymi linkami, czy lepiej jakieś inne gatunki, czy co. Hmm, dobra. Ściągamy, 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 ściągamy. No. Dobra, i to na razie będzie na tyle. Ja sobie, ile my zarobiliśmy? Kilogram nałapaliśmy. Dwa linki jedynie, ale też dzisiaj był słaby dzień tam. Z właśnie, no, widzieli. Z braniami. Dobra. Zaraz będzie ten, ten już dam odcinek do i zaraz będzie no ten z Buffalo, jak będzie oczywiście, jak się złapie, no to będzie, ale jak nie, no to nie wrzucę, no bo nie ma sensu. Dobra, a ja się teraz z wami żegnam, do zobaczenia wszystkim. Cześć!